Dzień dobry, witam Państwa najserdeczniej w trzecim odcinku naszego wspólnego z Kasią Pelc cyklu o Brainy Abacus, niewiarygodnej lekcji matematyki mentalnej, niewiarygodnie szybkiego liczenia. O czym dzisiaj opowiadamy, Kasia?
Dzisiaj opowiadamy o tym, że lekcja matematyki mentalnej to właściwie nie jedna lekcja, a kilka lekcji w jednej.
Za pomocą tego prostego, Wasze dzieci nie będą używać aż tak wielkiego narzędzia, w każdym razie za pomocą tego prostego liczydła opowiemy Wam, jakie lekcje proponuję w ramach lekcji.
Pierwsza lekcja Brainy Abacus to lekcja niewiarygodnie szybkiego liczenia. W pamięci oczywiście.
Niewiarygodnie szybkie liczenie, dlatego że nasze dzieci, nasi absolwenci po 2 latach kursu, na młodsi po 3, potrafią mnożyć, dzielić, dodawać, odejmować, a nawet pierwiastkować w pamięci 5, a nawet 6-cyfrowe liczby.
Nie ma dla nich ograniczeń. Kolejna lekcja to lekcja logicznego myślenia.
Lekcja logicznego myślenia, dlatego że Brainy Abacus to trening mózgu, Kasia, prawda?
Tak, dokładnie. I korelacja prawej i lewej półkuli, ponieważ zasadniczo na lekcjach matematyki przede wszystkim używamy lewej półkuli, odpowiedzialnej za szeregowe przyswajanie informacji. Natomiast Brainy Abacus to również prawa półkula mózgu, która jest odpowiedzialna za kreatywność. Między innymi.
Między innymi. I korelacja prawej i lewej półkuli, równomierne wzmacnianie poprawia zdolność logicznego myślenia u dzieci.
Ale Brainy Abacus to również lekcja pamięci fotograficznej. Dlaczego? <laughs>
Nasze dzieci uczą się i potrafią w przeciągu dokładnie 3, 4, czasem 5-sekundowej ekspozycji zapamiętać ciągi liczb 5-, 6 cyfrowe. Dlatego trening prawej półkuli, gdzie ta pamięć fotograficzna jest umiejscowiona, i szereg ćwiczeń, które wykonujemy przez cały czas trwania kursu, powodują, że ta pamięć fotograficzna jest naprawdę na najwyższym poziomie.
Zwróćcie uwagę też na sam nasz przyrząd, na abakus. Ile czynności dziecko musi wykonać na abakusie, które są wzrokowe i dzięki temu również rozwijamy właśnie pamięć fotograficzną. Kolejna lekcja to lekcja koncentracji i skupienia.
Koncentracja to również umysł, to również mózg, bo tam mieści się ośrodek koncentracji, to te funkcje wykonawcze mózgu, a jedną z nich jest właśnie koncentracja czy skupienie. Dzięki globalnemu treningowi mózgu, jaki podczas lekcji matematyki mentalnej dzieci przechodzą, rośnie ich umiejętność koncentracji i skupienia, tak przydatna w każdej sferze życia, na każdej lekcji na każdym przedmiocie.
Nie trzeba też wspominać, że samo ćwiczenie w aplikacji również potęguje skupienie i koncentrację na zadaniach. Kolejna lekcja to lekcja rozwiązywania problemów i kreatywności. O kreatywności już wspomnieliśmy przy okazji samego treningu mózgu. A co z rozwiązywaniem problemów?
Brainy Abacus to też kurs, który wzmacnia prawą półkulę mózgu, a tam mieści się ośrodek właśnie kreatywności, wyobraźni, wizualizacji. Wzmacniając prawą półkulę mózgu, wzmacniamy kreatywność dziecka, wzmacniamy jego umiejętność rozwiązywania problemów, ale rozwiązywanie problemów, Kasia, to również
Rozwiązywanie problemów szkolnych, nie tylko związanych z matematyką, ale z właściwie wszystkimi przedmiotami szkolnymi. Budujemy miłość do matematyki, ale także uczymy się rozwiązywać problemy tu i teraz.
na każdym przedmiocie, w każdej sferze życia trening matematyki mentalnej Brainy Abacus pomaga Tobie, drogie dziecko, ale pomaga Tobie również, drogi rodzicu. Zapraszamy do obejrzenia naszych wcześniejszych spotkań, gdzie mówimy o korzyściach dla dziecka i dla rodzica.
Tak, przede wszystkim mówiliśmy już o metodzie Daisy Peasy oraz aplikacji.
Mówiliśmy również o podręcznikach, teraz mówiliśmy o tym, że jedna lekcja to tak naprawdę 6 lekcji. Zapraszamy do oglądania następnych odcinków, gdzie razem z Kasią będziemy mówić o jeszcze kilku tajemnicach związanych z tym niewiarygodnie skutecznym kursem.
Mam nadzieję, że odpowiedzieliśmy na pytanie podstawowe, czym jest matematyka mentalna i nie macie już wątpliwości, że matematyka mentalna to znacznie więcej niż tylko standardowa matematyka w szkole.
Pozdrawiamy i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Dziękujemy.